Witam, witam. No jest Clarence, wróciłem. Nie było mnie przeszło dwa tygodnie. E, wróciliśmy. Dzisiaj podmieniałem wodę w sto dwudziestce, a tutaj tylko dolałem. No brakowało tu może z dwa milimetry wody, także nie ma tragedii, tylko że wtedy prześwituje e, światełko. I co, dolałem wody. Mógłbym przetrzeć tę szybę, może przetrę jeszcze ją. Tutaj widzicie e, zęby ślimaka, nie przecierałem. Jestem bardzo zadowolony z tego. Jest tam trochę świderków. No, znalazłbym ich może z, tu są, z dwudziestu, doliczyłbym dwudziestu. E, tam zebra chodzi sobie i ta zebra bardzo czyści to akwarium. Nie ma żadnych glonów, chociaż światełko jest mocne. Jest cztery pięć godzin chyba dziennie światła. Jest super Clarence, e, bojownik super zadowolony, spokojny sobie pływa, czasem sobie siedzi w tych roślinkach. No, z sofy pięknie to akwarium widać. Jest, jest naprawdę fajne akwarium, bardzo mi się to podoba. E, ta roślinka wyleci na pewno i wejdzie tu coś takiego z dużymi liśćmi, tylko jeszcze nie wiem co. E, coś fajnego, nisko, nisko, nisko pienne, po prostu duże, grube liście. No ale zobaczymy, co tam wleci. Jak na razie jestem zadowolony, będę Wam update'ciki robił. Może jak przetrę tą szybkę, ale nic, żadnych glonojadów, niczego tu nie dorzucam. Filtr jest super czysty. Super czysty jest w środku. Te bakterie naprawdę robią robotę, te ślimaki naprawdę robią robotę. E, polecam, jest światło zmienione, jest, no ja jestem super zadowolony. E, polecam takie małe szkiełka, jak one dojrzeją do siebie, no to naprawdę można je utrzymywać w pięknym, pięknej czystości i nie trzeba tu nic robić. Ja tu w ogóle podmianek nie robię, tylko dolewki robię w tym momencie. No bojownik, wiecie, że oddycha e, tak samo powietrzem z, z powierzchni, tylko musi być klapka, żeby nie było zbyt zimne to powierzchnię. Czy jest dużo tlenu? Wydaje mi się, że jest dużo tlenu, bo kiedyś widziałem, jak roślinki puszczają bąbelki, także na pewno jest, jest mu tam fajnie, wesoło i pięknie to wygląda. Naprawdę pięknie to wygląda. E, dobra, dziękuję, zapraszam na następny filmik.